Rozgrzewka.
Jedna dziesiątka zawodników grała, miała piłkę i druga dziesiątka próbowała im to odebrać. I tak naprawdę to było tylko i wyłącznie na naszej połowie, wiadomo, no bo my się rozgrzewamy tylko i wyłącznie na jednej, ale bardzo dużo ciekawych zagrań było tutaj właśnie próbowanych. Także fajny, niekonwencjonalny sposób, jeżeli chodzi o kwestię rozgrzewki przeprowadzony przez asystentów trenera Dobiego, bo tutaj widzę i trenera Migdała, i trenera Włodarka, no i trenera Jabłońskiego, który oczywiście ćwiczy i rozgrzewa się razem z bramkarzami.
Powiedz mi, jacyś kibice z Łodzi dali się zauważyć?
Wiesz co, no kto na patencie miał wejść, to wszedł, <laughs> powiem to tak, nieskromnie. Miały być problemy, ale tam parę twarzy widzę, oczywiście wszyscy incognito, bądź jako tak zwana strefa VIP. Natomiast tak, niektórzy kibice oczywiście z Łodzi są, no pewne stałe brygady, które się tutaj pojawiają, to są. Natomiast był pewien problem na początku z wejściem kibiców na stadion, gdzieś tam jakieś kłopoty sprawiała tutaj ochrona, która tutaj pilnuje porządku, natomiast summa summarum ostatecznie udało im się wejść na stadion.
Jasne. Jeżeli chodzi o murawę, jak to wygląda, powiedz, czy mamy stół, czy raczej mamy kretowisko?
Nie, znaczy wiesz co, są miejsca, gdzie jest ładnie, ale są miejsca naprawdę mocno rozorane. Teraz przed sobą jestem tutaj przed moim stanowiskiem, bo dosyć nisko siedzimy, no to widzę po prostu, że są takie wyrwy w tej murawie i widać, że to nie jest pouzupełniane i przy linii bocznej, tu gdzie będzie biegał albo Filip Becht w pierwszej połowie, no albo w drugiej Mateusz Michalski. No w zależności jak wyjdziemy, no to będzie to wyglądało troszeczkę różnie. No i wiesz co, no nie jest to stół, no nie oszukujmy się, no lepsze murawy w Polsce już widziałem. Nawet w niższych ligach.
Okej, Marcinie, to co, może weź sobie tam troszkę, nie wiem, jakiś septoletę czy inny lek na gardło, rozgrzej herbatką i słyszymy się pewnie jakoś tak za 5 minut przed meczem, oddamy ci już głos.
Dokładnie tak, ja tam poproszę was na pewno, jak już będzie tutaj wszystko ready i gotowe. Natomiast z tego co słyszę, Adam już do was wrócił, także ciągnijcie rozgrzewkę dalej. Do usłyszenia już podczas samego spotkania. Hej.
Do usłyszenia, dzięki Marcin. Halo Adam, jesteś już z nami?
No bardzo was, jestem z wami, bardzo was przepraszam za problemy techniczne, nie wiem w ogóle, co się działo, sprzęt mi nagle wyłączył, mimo tego, że był pod ładowarką. No złośliwość rzeczy martwych, na pewne rzeczy wpływu nie mamy niestety. Mam nadzieję, że już teraz wszystko będzie w porządku.
Okej, jakie ty masz jakby przeczucia przed meczem?
No ja mam nadzieję, że my wreszcie zagramy tak, jak powinniśmy.
Czyli po prostu wyjdziemy, rzucimy od początku swoje warunki na boisko i po prostu zagramy tak jak zagrać powinniśmy i wygramy ten mecz, bo jednak marka Widzew no to do czegoś zobowiązuje i wierzę, że dzisiaj nastąpi to przełamanie i będzie zwycięstwo Widzewa. W Dzień Dobry Widzewie mówiłem, że będzie 3-1 i tego się trzymam. 3-1 dla gości oczywiście.
3-1. To dosyć też odważne, wydaje mi się. Ja spodziewam się takiego meczu raczej równego, ale który ostatecznie Widzew gdzieś tam na swoją korzyść przeciągnie. I takie albo 1-0, albo 2-1. Myślę, że takim wynikiem to spotkanie chciałbym, żeby się skończyło. Znaczy chciałbym, żeby się skończyło zwycięstwem Widzewa, najlepiej pewnym 3-0, ale wydaje mi się, że mecz będzie bardzo, bardzo blisko, tak? W sensie bardzo bliski. Ale to Widzew ostatecznie wyjdzie z tego starcia zwycięsko, ale o tym no to przekonamy się pewnie już za jakieś plus minus dwie godziny. Powiedz mi, jeżeli chodzi o zaskoczenia w składzie, bo ja o tym już też mówiłem, że mnie nic nie zaskoczyło tak naprawdę. Natomiast jak to wygląda u ciebie? Czy spodziewałeś się jakichś roszad w tej pierwszej jedenastce, czy raczej jest tak, jak myślałeś, że będzie?
Nie, no nie, tutaj żadnych niespodzianek nie widziałem, nie widzę. Wiadomo było, że Grudniewski zagra za Nowaka, no liczyłem jeszcze, że Karol Czubak wejdzie, no ale niestety w piątek doznał urazu na treningu i biedny musi pauzować 4-5 tygodni. No jedynie co mnie zastanawia, to może myślałem, że wejdzie Daniel Monko od początku, może to by był właśnie taki mecz, w którym Daniel mógłby zagrać od początku, no ale niestety tak się nie stało.
To ja myślę, że Daniel nie dał żadnych podstaw trenerowi w tych meczach, w których wchodził z ławki, żeby rozpocząć od pierwszej minuty. Myślę, że bliżej tego składu na pewno jest Michael Ameyaw i tu można byłoby myśleć o tym, żeby Michael gdzieś na tym lewym skrzydle zamiast Dominika Kuna zagrał, natomiast Dominik zagrał dobry mecz we wtorek. Dodatkowo też oni lepiej chyba wygląda, coraz lepiej wygląda współpraca pary Becht-Kun. To jest inny typ skrzydłowego niż Mateusz Michalski, natomiast taki, który dla młodego, niedoświadczonego Filipa Bechta chyba jest lepszym rozwiązaniem mimo wszystko niż Michael. Mimo że ja Michaela bardzo lubię i jakby podoba mi się to, z jaką odwagą on gra, to wydaje mi się jednak, że Dominik Kun też Jest chyba po prostu lepszym na ten moment rozwiązaniem, tym bardziej, tak jak mówię, po tym meczu wtorkowym, w którym zaprezentował się z bardzo dobrej strony.
Tak, wydaje mi się, że Dominik Kun powoli dochodzi do siebie i będziemy mieli jeszcze z niego nie lada pociechę. Wierzę w to, że się uda, że będzie okej, że będzie dobrze i Dominik też na pewno pokaże pełnię swoich możliwości.
No, zobaczymy. Na prawej stronie jestem spokojny, bo ta współpraca z kolei Michalski-Kosakiewicz wygląda coraz, coraz lepiej i z każdym meczem będzie wyglądała lepiej, bo tam będą wchodziły automatyzmy, tam będą wchodziły pewne wyuczone ruchy obu zawodników. Oni będą się uczyć z każdym meczem jeszcze lepiej, jeszcze mocniej tego, jak ze sobą na tym boisku współpracować. Mówię, liczę też na to, że Marcin Robak będzie dostawał więcej piłek i od Merweja, i co jeszcze ważniejsze od naszych skrzydłowych, czyli od Dominika i od Mateusza.
Aby tak było, ja tylko powiem, to troszkę tak nie na temat, ale niech to będzie dobry omen. Wielka sensacja we French Open. Iga Świątek ogrywa, moi drodzy, w dwóch setach bardzo gładko 6-1, 6-2 Simone Halep, a więc drugą rakietę obecnie na świecie. Niech to będzie dobry omen przed tym meczem dzisiaj dla nas w Niepołomicach, moi drodzy.
No, <laughs> brawo, brawo Iga Świątek, ale powiem szczerze, że bardziej jestem skupiony na tym, co w Niepołomicach, niż na tym, co w French Open, tak mówisz?
Tak, zgadza się.
Miejmy nadzieję, że nie takim wynikiem 6-1, bo pewnie na to liczyć nie ma co, ale że zwycięsko też z tego starcia wyjdzie dzisiaj Widzew. Gdyby udało się ten mecz wygrać, no to by też Widzew podskoczyłby w tabeli, bo na ten moment, przypomnijmy, 7 punktów. Gdyby udało się ten mecz wygrać, no to wyprzedzilibyśmy na pewno Zagłębie Sosnowiec, Chrobrego Głogów i Koronę Kielce, więc myślę, że też warto, jest, że tak powiem, o co grać. No Radomiaka będzie ciężko, oni mają jeszcze jeden mecz zaległy, nie licząc tego dzisiejszego. Dodatkowo też tak sobie spoglądam, dzisiaj również Stomil gra, który na ten moment też jest jeszcze wyżej od nas w tabeli, przynajmniej jeżeli chodzi o stosunek bramek, bo tu też trzeba by wczytać się, powiem szczerze, nie pamiętam, jak to wygląda przepisowo, czy się mecz bezpośredni, czy stosunek bramek, mniejsza o to. Za chwilę będziemy łączyć się już, za chwilę będziemy łączyć się powoli z Marcinem, czyli co, Adamie, ty 3-1 typujesz dzisiaj, tak?
Tak, 3-1 dla gości.
3-1 dla gości, ja 2-1. Jeszcze Marcin może też na początku relacji powie nam, jaki wynik on typuje. Ja przypominam tylko, że dzisiaj, ponieważ ten mecz nie jest meczem głównym, jeżeli chodzi o Polsat, mecz będzie transmitowany tylko z jednej kamery na Ipli, bez komentarza, to tym bardziej zachęcam Was, mamy również relację na YouTubie i tam będzie, myślę, że najłatwiej to zrobić, spauzować sobie na sekundkę czy dwie albo YouTube'a, albo spauzować relację telewizyjną, to w zależności od tego, który sygnał będzie do Was docierał szybciej. Marcin też na pewno powie w momencie, nie wiem, rozpoczęcia, że zaczynamy, czy w piątej, powiedzmy w 10. minucie, nie wiem, to Marcin sobie już tam wymyśli, jak to zrobić, żebyście mogli po prostu sobie zgrać ten obraz z dźwiękiem i posłuchać po prostu komentarza Marcina do tego meczu.
Tak, moi drodzy, to my za rozgrzewkę dziękujemy. Słyszymy się z wami w przerwie, a już teraz oddajemy głos Marcinowi, który przeprowadzi dla was relację z pierwszej części tego meczu.
Do usłyszenia, cześć.
Do usłyszenia, cześć, trzymajcie się.
Radio Widzew w rytmie serca Łodzi.